Siemanko, witam w moim fleszu. Dzisiaj może być nieco dłużej.
Means war's coming.
War changes everything.
Wczoraj ukazała się kolejna łatka do Wiedźmina 3, mająca naprawić niektóre z problemów poprzedniego next-genowego patcha. Niestety jednak problemy wydajnościowe w wersji PC przy użyciu DirectX 12, pomimo małych usprawnień, nadal są widoczne. Gracze narzekają na spadki klatek, fioletowe pajęczyny czy zacinki animacji w momencie automatycznego zapisu. To co, tak jeszcze z 20 łatek i będzie ok? Pomimo fatalnych początków produkcji, EA nadal wspiera Battlefielda 2042 ulepszeniami i poprawkami. Do gry trafił chociażby system klas, nowe mapy czy bronie. I w tym całym napływie zmian strzelankę DICE będzie można było przetestować za darmo, bowiem tytuł do 16 marca na platformie Steam pogramy za uczciwą cenę 0 zł. Czy najnowszy Battlefield faktycznie jest nadal taki zły? Możecie sprawdzić sami. Przerwa na ogłoszenie wyników konkursu Blika. W tym tygodniu wybrany przez siebie sprzęt, za który zapłaciliśmy Blikiem, zgarnia Grzegorz K. Gratulujemy! Dzięki Blikowi możemy od razu kupić nagrodę dla zwycięzcy, z którym skontaktujemy się drogą mailową. Pamiętajcie, by kodów Blik nikomu nie podawać przez internet czy telefon. Jednocześnie przypominamy, że konkurs nadal trwa, a wasze zgłoszenia możecie wysłać do 2 kwietnia włącznie. Kolejnego laureata ogłosimy już za tydzień. Więcej szczegółów dotyczących konkursu znajdziecie na stronie podlinkowanej w opisie. 17 marca, czyli już za 3 dni, startuje pierwsza faza beta testów Diablo 4. Jest ona dostępna przede wszystkim dla graczy, którzy zakupili tytuł w preorderze, jednak amerykańska firma KFC przy zakupie jednego z produktów oferuje kod dostępu do bety dla swoich klientów. Oferta ograniczona jest jedynie dla mieszkańców Stanów Zjednoczonych, ale chytrzy gracze z całego świata przy wykorzystaniu VPN-ów zdalnie zamawiają jedzenie w Stanach, aby uzyskać wcześniejszy dostęp do produkcji Blizzarda. Bardzo cebularskie podejście, jako Polak jestem dumny.
It is a beautiful day on Citadel Station.
Doczekaliśmy się czwartej już obsuwy daty premiery remake'u System Shocka. Tytuł miał ukazać się w tym miesiącu, jednak ostatecznie twórcy podają 30 maja 2023 jako definitywną datę ukazania się produkcji na platformie PC. Na wersję na konsolę Sony i Microsoftu przyjdzie nam jeszcze poczekać, gdyż konkretnego terminu nie znamy. Zainteresowani PC-ciarze mogą sięgnąć po wersję demo, obecną na Steamie, GOGu i Epiku.
From our cabins to our kitchen, my crew is at home here.
Fani Darkest Dungeon mogą się radować, ponieważ 24 marca do gry trafi fanowski dodatek poszerzający produkcję o nową kampanię. Black Reliquary, bo tak nazywa się nadchodzące rozszerzenie, wprowadzać ma nowe lokacje, bohaterów czy typy potworów, a dzięki przychylności samych twórców gry dodatek będzie dostępny za darmo na oficjalnej stronie tytułu w sklepie Steam.
Your every move is calculated and precise.
Wywiad serwisu Eurogamer z szefami studia IO Interactive sugeruje, że na nowego Hitmana przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać.
As you master each location, you'll unlock new tools and weapons to refine your approach and playstyle.
Studio ma skupiać się obecnie na produkcji tytułu z Jamesem Bondem w roli głównej, a także na sieciowym RPG w stylu fantasy.
Each mission is highly replayable, and every playthrough brings new stories and situations.
Nie wyklucza to jednak poszerzania o nową zawartość platformy Hitman World of Assassination, która powstała w wyniku fuzji całej trylogii ostatnich gier o Agencie 47.
Once you're done with the main campaign and familiar with each location, set yourself up as a professional on your own terms with Hitman Freelancer.
Jako fan nie martwię się i czekam cierpliwie. Dzięki wszystkim za obecność, na razie trzymajcie się, do następnego.